Światowy Dzień Poezji. Święto obchodzone corocznie 21 marca. Ustanowione przez UNESCO jesienią 1999 roku. Główne uroczystości tego święta odbywają się w Paryżu. Celem tego dnia jest promocja czytania, pisania, publikowania i nauczania poezji na całym świecie. UNESCO zadeklarowało, że ten dzień ma dać nowy impuls, aby docenić poezję oraz poprzeć krajowe, regionalne, międzynarodowe ruchy poetyckie. Światowy Dzień Poezji obchodzony jest głównie w Paryżu, gdzie od lat funkcjonuje tradycja festiwali poetyckich. Hucznie świętuje się też Dzień Poezji w Grecji, w Delfach i Atenach, a także w Hiszpanii. Włącz poezję to akcja organizowana przez koordynatorów Dyskusyjnego Klubu Książki Wojewódzkiej Biblioteki Publicznej imienia Hieronima Łopacińskiego w Lublinie oraz Instytucie Książki z okazji Światowego Dnia Poezji. Miejska Biblioteka Publiczna oraz Dyskusyjny Klub Książki włączają się w akcję od kilku lat wspólnie ze Szkołą Podstawową w Józefowie. Organizowała wieczory poezji, by zatrzymać się na moment, wyciszyć i zastanowić nad tym, co w życiu jest ważne. Poezja jest dla każdego. Łączy ludzi w różnym wieku, o różnym pochodzeniu, poglądach czy statusie materialnym. Skłania do refleksji, poznania myśli i emocji innych ludzi. Czasem wyjścia poza schemat, uważniejszego spojrzenia, zatrzymania się choć na chwilę. Pozwala widzieć i rozumieć więcej. Czyni życie piękniejszym lub po prostu bardziej znośnym. Wymaga od nas uwagi, otwartości i empatii. Rok 2021 Sejm Rzeczpospolitej Polskiej specjalną uchwałą ustanowił między innymi rokiem Cypriana Kamila Norwida, Krzysztofa Kamila Baczyńskiego oraz Tadeusza Różewicza. Oddając hołd wybitnym poetom polskim, przygotowaliśmy krótki reportaż o ich życiu i twórczości. I chociaż w tym roku w bibliotece nie mógł odbyć się tradycyjny wieczór poezji, to nic nie stoi na przeszkodzie, by obejrzeć przygotowany reportaż i zajrzeć do tomików ulubionych poetów.
Krzysztof Kamil Baczyński urodził się 22 stycznia 1921 roku w Warszawie. Polski poeta czasu wojny, podchorąży Armii Krajowej, podharcmistrz Szarych Szeregów. Jeden z przedstawicieli pokolenia Kolumbów, w czasie okupacji związany z pismem Płomienie oraz miesięcznikiem Droga.
Publikował na łamach prasy podziemnej, a jego dwa pierwsze tomy poetyckie, Zamknięty echem i Dwie miłości, ukazały się w 1940 roku w konspiracyjnym wydawnictwie Sublokatorów Przyszłości. Zaś w 1942 roku ukazały się wydane przez Bibliotekę Rękopisów Wiersze wybrane. Ostatnim tomem opublikowanym za życia poety pod pseudonimem Piotr Smugosz był Śpiew z pożogi. Baczyński zginął czwartego dnia Powstania Warszawskiego w Pałacu Blanka przy Placu Teatralnym. Miał 23 lata.
Oddzielili cię, syneczku, od snów, co jak motyl drżą. Haftowali ci, syneczku, smutne oczy rudą krwią. Malowali krajobrazy, w żółte ściegi pożóg wyszywali wisielcami drzew płynące morze. Wyuczyli cię, syneczku, ziemi twej na pamięć, gdybyś jej ścieżki powycinał żelaznymi łzami. Odchowali cię w ciemności, odkarmili bochnem trwóg. Przemierzyłeś po omacku najwstydliwsze z ludzkich dróg. I wyszedłeś, jasny synku, z czarną bronią w noc i poczułeś, jak się jeży w dźwięku minut zło. Zanim padłeś, jeszcze ziemię przeżegnałeś ręką. Czy to była kula, synku, czy to serce pękło?
Tadeusz Różewicz urodził się 9 września 1921 roku. Przeżywał wojenne dylematy moralne, podobnie jak Krzysztof Kamil Baczyński. W czasie wojny walczył w oddziałach Armii Krajowej. Współpracował też z konspiracyjnymi czasopismami. Przeżyłem śmierć i znam wartość życia. Tak brzmi motto poety. Artysta w swym dorobku ma kilkadziesiąt tomów wierszy, sztuki teatralne, prozę poetycką, scenariusze filmowe. Cechy twórczości poetyckiej Różewicza to rezygnacja z ozdobników, oszczędność w sensie, mało słów, wiele znaczeń, upodobnienie poezji i prozy, prostota wypowiedzi, eliminacja interpunkcji. Tomy poezji: Echa leśne, W łyżeczce wody, Niepokój, zawiera m.in. wiersz Ocalony, Czerwona rękawiczka, Pięć poematów, Czas, który idzie, Wiersze i obrazy, Równina.
Najbardziej znany wiersz Różewicza, Ocalony, jest rozrachunkiem poety z czasami wojny i okupacji. Tadeusz Różewicz zmarł 24 kwietnia 2014 we Wrocławiu.
Mam 24 lata, ocalałem prowadzony na rzeź. To są nazwy puste i jednoznaczne. Człowiek i zwierzę, miłość i nienawiść, wróg i przyjaciel, ciemność i światło. Człowieka tak się zabija jak zwierzę. Widziałem furgony porąbanych ludzi, którzy nie zostaną zbawieni. Pojęcia są tylko wyrazami. Cnota i występek, prawda i kłamstwo, piękno i brzydota, męstwo i tchórzostwo. Jednako waży cnota i występek widziałem. Człowieka, który był jeden, występny i cnotliwy. Szukam nauczyciela i mistrza. Niech przywróci mi wzrok, słuch i mowę. Niech jeszcze raz nazwie rzeczy i pojęcia. Niech oddzieli światło od ciemności. Mam 24 lata, ocalałem prowadzony na rzeź.
Cyprian Kamil Norwid, jeden z największych polskich poetów XIX wieku. Autor wierszy, poematów, dramatów, utworów prozatorskich. Urodził się 24 września 1821 roku pod Radzyminem. Zmarł w Ivry pod Paryżem 23 maja 1883 roku. Norwid był samoukiem, ale czytał w kilku językach i tłumaczył z greki i łaciny. Norwid był za życia poetą nieznanym i niedocenianym. Nie znalazł nawet wydawcy dla zbioru poetyckiego zatytułowanego Vademecum, zawierającego wiersze takie jak Fortepian Chopina, Klaskaniem mając obrzękłe prawice czy Pielgrzym. Jako twórca został odkryty w okresie Młodej Polski, głównie dzięki staraniom Zenona Przemyckiego, Miriama. Norwid poszukiwał własnej koncepcji poety i poezji. Poruszał tematy związane z polską historią i dziejami narodu.
Kto mi powiada, że moja ojczyzna pola, zieloność, okopy, chaty i kwiaty i sioła, niech wyzna, że to jej stopy. Dziecka nikt z ramion matki nie odbiera, pacholeł do kolan jej sięga. Syn pierś dorósł i ramię podpiera, to praw mych księga. Ojczyzna moja nie stąd wstawa czołem, ja ciałem z Eufratu, a duchem sponad chaosu się wziąłem. Czynsz płacę światu, naród mię żaden nie zbawił ni stworzył. Wieczność pamiętam przed wiekiem, klucz Dawidowy usta mi utworzył, Rzym nazwał człekiem. Ojczyzny mojej stopy obkrwawione włosami otrzeć na piasku padam, lecz znam jej i twarz, i koronę słońca słońcy blasku. Dziadkowie moi nie znali też innej, ja nóg jej ręką tykałem, sandału rzemień nieraz na nich gminny ucałowałem. Niechże nie uczą mnie, gdzie ma ojczyzna, bo pola, sioła, okopy i krew, i ciało, i ta jego blizna to ślad lub stopy. Paryż, styczeń 1866.